Karczma chłopska. Alarm jest, wyjed. Kiełbasy, kaszanka biała, mielone. Do wydawania posiłków miejsce. Kolejne paskudne, zgniłe substancje. To jest ten obiekt, w którym teraz znajdujemy się. Zobacz. Falujące elementy. Schody się trzymają na słowo honoru, a wydają się takie stabilne. Ech. Trzeba się będzie. Mamy tutaj takie fajne logo. Karczma chłopska. Karczma chłopska. W środku. Nie będę sobie spoilerować przed wejściem do środka, które myślę, że nie będzie ciężkie. Alarm jest, wyjed. Miejmy nadzieję, że nieaktywny. Drzwi oczywiście nie spodziewajcie się, że były otwarte. Ale czy da się wejść? Uuu. Tu jest wyposażenie. Tylko jak tu wejść teraz do środka? Przez to okno to trochę wysoko jest, ale strasznie wygląda. Jest wejście. Najpewniej przez jakieś zaplecze. Skoro nie wolno. Z drzwiami się ktoś na szczęście uporał. Ciemno jest, a nie ma latarki. No nie jest to w dobrym stanie miejsce. Chociaż... Ale wszystko zgniłe jest tutaj. Drzwi przesuwne były. Do magazynku bardzo fajnie pachnie. Papryki smacznie wyglądają. Ciekawe, czy dałoby się jeszcze je zjeść. Ja lubię takie rzeczy. Ale tu fajnie pachnie. Jeden z lepiej pachnących urbexów. Kiełbasa, kaszanka biała, mielone, łódka, bigos, wątróbka, kurczak do flaków, świeżonka. A, ryby, frytki, pieczarki, takie różne.
Jest kuchnia. Wygląda trochę jak w szeryfie kuchnia. Znowu jakieś zaplecze. Ketchup. A to świeci? No oczywiście, że świeci. Wielki ketchup. Czy coś tam jest? Bomba biologiczna. Magii. Gigantyczne. Widać, że to było na knajpę, nie do własnego użytku. Wszystkie spisy, menu, mnóstwo rzeczy. Majonez kielecki. Gniazdka elektryczne, no tutaj w kuchni. W kuchni już niewiele zostało. Instrukcja mycia i dezynfekcji rąk. Takie same jak w rzeźni, w której byłem niedawno. Wywiew, komin. No i tu jest, o, tu jest ładnie. Nagłe wypadki. Kalendarz, którego roku jest kalendarz? 2012. No to trochę to już stoi. Sól. Karczm. O, jest. To jest reklama tego obiektu. Mnóstwo ich tutaj jest tych reklam. Cała masa. Pewnie były tutaj dla klientów rozstawiane. Do wydawania posiłków miejsce, bardziej zmywalnia tego. Znowu ta paskudna chemia. Jak w tamtym, co tej, no, wiecie czym. Wytwórni, którą zwiedzałem. O. Kolejne paskudne, zgniłe substancje. A instrukcja BHP przy obsłudze zmywarki, no w sumie. To było do przewidzenia. I jest, widzę kawałek alarmu. Centralka od alarmu. Tego, co był na zewnątrz tego wyjścia czerwonego widzieliśmy. Zupy, grochowa, flaki, kapuśniak, barszczyk, dobra, no takie różne. Herbaty, kawy na terenie. Karczmy spożywamy tylko na miejscu, czyli na wynos nie sprzedawali tutaj warcia. Herbaty. Fajne, takie duże palenisko na środku. Zobaczę, czy tutaj... Dobra. Komin. Gigantyczny. I palenisko tutaj. Najpewniej można było sobie tutaj grilla zrobić. No to co? Kible. Ale śmierdzi. O, chyba nie będę się tam zapuszczać.
Tradycyjna instrukcja w każdym możliwym obiekcie. Wszystko wieje. Jak z horroru, no ale ładnie to jest, nie da się ukryć. Wygląda trochę jak szeryf, w którym byłem dosyć dawno temu. Fajne takie drewniana podłoga. Piwo lane, pół litra, 6 zł. Miód, cytryna. U, nawet kebaba tu można było kupić. Tu jest ten obiekt, tylko to przez tą folię brzydką to nie widać w ogóle. Spróbuję jakoś tak pokazać. No nie pokażę. Tą paskudną folię. O, widać trochę. To jest ten obiekt, w którym teraz znajdujemy się. Zaraz widzieliśmy go od zewnątrz. Czyli kebaba też można było tutaj sobie kupić i zjeść. Zestawy obiadowe, dania z grilla, szaszłyk, golonka, kiełbasa, no. Ogólnie zestawy tutaj. Menu. Tu musiał być piec. Który oczywiście ktoś miał nie po kolei w głowie i postanowił znaleźć w nim skarby, ale ich nie znalazł. Mhm. Widzę, że Juventus tego kiedyś zaciekle pilnował, teraz zrezygnował i nic z tego już nie zostało. W zasadzie, chociaż nie no, trochę to jeszcze jest do zwiedzania, no ale wiadomo. Zobaczymy u góry jeszcze coś, czy coś jest ciekawego. Fajne drewniane schody. Klimatyczne, jeszcze lepszy zapach tutaj. Dawno to nikogo nie było. Balkonik, ten, który widzieliśmy na zdjęciu. Niestety już się na niego nie wyjdzie. Śmieci. Fotel. No i widzimy fajnie wszystko z góry. Robi to. Robotę te falujące elementy. Komin wychodzi tam, wszystko z drewna. Uhuhu. Dobra, lepiej stąd zejdę. Ale szkoda, że tutaj się nie da wyjść na ten balkonik. No nie da się. Teraz tutaj bez wolnych rąk może być ciężko. No, te schody się trzymają na słowo honoru, a wydają się takie stabilne. No dobra. Kończę. Dobra. Teraz musimy się stąd wydostać. Tylko którędy? Tymi drzwiami z zakazem wstępu.
Mnóstwo różnych ulotek. Tutaj jest to ciemne pomieszczenie, więc trzeba się będzie świecić latarkę. No i jesteśmy. Drzwi się już niestety nie zamknie za sobą, bo są rozwalone. Można je co najwyżej przymknąć. No ale udało się zwiedzić.